O, udało się. Jest tutaj jakiś taki drucik. O. Przecież ja nawet nie wstrząsnąłem tym. Przecież ja nawet nie wstrząsnąłem tym. Chciałem poczekać. Dopiero po druciku chciałem ten korek otworzyć. <laughs> Boże święty. Ja chciałem najpierw ten drucik, a potem ten korek od... <laughs> Czemu to tak się stało? I mam nadzieję, że to się nagrało w ogóle. O Boże. Mam podłogę mokrą, będzie śmierdzieć w tym pokoju przez tydzień.